Poziom wyszczepialności przeciwko grypie w Polsce w całej populacji to zaledwie niewiele ponad sześć procent, wśród osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia osiemnaście procent. W obszarze szczepień ochronnych Polska zajmuje dla osób dorosłych w Europie jedne z ostatnich miejsc. O szczepieniach dla osób dorosłych, grypie i nie tylko będę rozmawiać z panem profesorem Adamem Antczakiem z Kliniki Pulmonologii Ogólnej i Onkologicznej Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Co można zrobić, aby to podstawowe szczepienie tanie i proste w podaniu przeciwko grypie można było rozpowszechnić bardziej?
Szczepienie przeciw grypie jest rzeczywiście szczepieniem po pierwsze tanim, bo to jest koszt maksymalnie kilkudziesięciu złotych, ale to, co myślę jest szczególnie ważne, to fakt, że takie szczepienie jest bardzo skuteczne. Ono skutecznie chroni nas przed powikłaniami pogrypowymi, może nas ochronić przed chorobą i na pewno chroni nas przed śmiercią z powodu grypy. No i to, co myślę, że warto tu podkreślić z całą mocą, to jest szczepienie niezwykle bezpieczne i w gruncie rzeczy łatwe do wykonania. To znaczy w porównaniu ze szczepionkami przeciw COVID dziewiętnaście, to właśnie liczba objawów niepożądanych jest nieporównywalnie wprost mniejsza i właściwie ograniczają się tylko i wyłącznie do bólu w miejscu podania, to te najczęstsze. No i u niewielkiego odsetka osób szczepionych to są zwykle gorączka i rozbicie, które krótkotrwale trwa. I teraz dlaczego Polacy się niechętnie szczepią? Myślę, że istnieje ograniczone zaufanie do medycyny w ogóle, a do szczepień w szczególności i to widać także w przypadku COVID dziewiętnaście. Znaczy sama lęk przed chorobą, która no jest złowieszcza, no jednak nie, nie zachęca wszystkich do szczepienia. No przypomnę, że czterdzieści procent populacji plus sześćdziesiąt pięć nie zaszczepiło się przeciw COVID dziewiętnaście, mimo dostępu do szczepionki i mimo tego, że szczepionka jest za darmo. Co często jest podkreślane, że, że kwestie finansowe są istotne. No okazuje się, że nie. Czyli na pewno ten problem świadomości co do skuteczności szczepienia, także świadomości co do tego, że to szczepienie jest bezpieczne, jest bardzo ważne i to trzeba koniecznie mocno komunikować. No w dobie przekazu negatywnego, tak, że szczepienia są B, że szczepienia to służą temu, żeby nas, nie wiem, pozbawić myślenia albo płodności, no różnych takich rzeczy. To, to tutaj taka edukacja szeroko pojęta, akcje informacyjne, budowanie świadomości jest niezwykle ważne. No w przypadku grypy istnieje także dodatkowe jeszcze utrudnienie, mianowicie, żeby zaszczepić się przeciw grypie, to nie wystarczy znaleźć się w punkcie szczepień, gdzie nas zakwalifikują, zaszczepią i jest właściwie w jednym punkcie to załatwione, tylko musimy być kwalifikowani przez lekarza, wcześniej musimy mieć receptę na szczepionkę, jeśli to nie jest szczepienie w ramach jakiegoś programu, na przykład samorządowego, albo wtedy, gdy szczepimy się w P O Z-cie. I teraz myślę, że właśnie pójście do apteki, realizacja szczepienia, realizacja, przepraszam, recepty w aptece, pójście do punktu szczepień, kwalifikacja przez lekarza, następnie znowu przejście do gabinetu zabiegowego. To są wszystko takie elementy i taka droga, która jest długa, męcząca. W przypadku osób, które są aktywne zawodowo lub młodych ludzi, no to jest coś, co jest trudne do zaakceptowania. No więc zmierzam do tego, że oprócz tej kwestii świadomości, budowania świadomości co do wagi szczepień, ich bezpieczeństwa i skuteczności, istotne jest też ułatwienie czysto techniczne zaszczepienia. I na przykład takim rozwiązaniem jest postulowany przez Ogólnopolski Program Zwalczania Grypy, postulowana możliwość szczepienia w aptekach, tak by do kwalifikacji i samego szczepienia doszło w aptece, a osobą, która nas zakwalifikuje i zaszczepi, żeby był farmaceuta albo farmaceuta i pracująca na miejscu pielęgniarka. Podkreślam, że szczepienia są bardzo bezpieczne i że szczepienie jest łatwe do wykonania. Tutaj nie trzeba żadnych szczególnych umiejętności, prawdę powiedziawszy. Takie szczepienie jest po prostu bardzo łatwe. Jakiekolwiek ryzyka w trakcie podawania oczywiście istnieją, bo może być osoba, która jest nadwrażliwa na białko jaja kurzego. Anafilaksja może wydarzyć się, no ale pamiętajmy, że w takiej aptece mamy do czynienia z osobami, które są świetnie wykształcone medycznie i wystarczy je stosownie przeszkolić, by udzieliły kwalifikowanej pomocy. Drugim elementem tego ułatwienia technicznego szczepień przeciw grypie byłoby na przykład umożliwienie kwalifikacji do szczepień przez pielęgniarki. Szczepienie przeciw grypie nie musi być kwalifikowane przez lekarza. To jest niepotrzebne, z całą odpowiedzialnością to mówię.
Może to wykonać pielęgniarka, a tam, gdzie byśmy mieli jakąś szczególną grupę ryzyka, czy powiedzmy szczepienie, które powinno być wykonane u dzieci, pamiętajmy, że dzieci powinniśmy szczepić przeciw grypie, to jest kolejna populacja polska, która właściwie jest nieszczepiona, około jednego procenta dzieci szczepimy przeciw grypie, a to one są szczególnie narażone na ciężki przebieg i wprawdzie rzadko umierają, ale mogą płacić na przykład gorszymi wynikami w szkole, czyli taka cena odroczona. Także u dzieci być może ten proces kwalifikacji mógłby być nieco, powiedzmy, ostrzejszy. Tam, gdzie jakiekolwiek wątpliwości są, oczywiście wówczas należy takiego delikwenta odesłać do lekarza, ale w, u większości, większości populacji, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, może być spokojnie kwalifikowana przez pielęgniarkę i zaszczepiona przez pielęgniarkę. I znowu mielibyśmy ten proces ułatwiony. No i kolejna rzecz to oczywiście pieniądze, bo co prawda już wcześniej powiedziałem, że pieniądze nie są najważniejsze, ale no lepiej, żeby szczepienia były możliwie jak najtańsze. To pewnie dla osób dorosłych, które pracują, nie stanowi problemu, ale jeśli chodzi o emerytów czy rencistów, no to nawet wydanie często kilkudziesięciu złotych może stanowić pewną barierę i wówczas kwestie refundacji, czy wręcz powiedziałbym darmowych szczepień na plus siedemdziesiąt pięć, to, to jest najlepszy przykład, czy, czy szczepień u kobiet w ciąży, które też powinny być bezpłatne, mówię o szczepieniach przeciw grypie, tutaj mógłby na pewno stanowić ważną zachętę.
Pod koniec maja farmaceuci uzyskali możliwość szczepienia w aptekach, ale tylko przeciw COVID dziewiętnaście. Miejmy nadzieję, że te przepisy będą obowiązywały niedługo też i przeciwko innym szczepieniom, tak jak właśnie grypie, co ułatwiłoby dużą falę zachorowań w okresie jesienno-, jesienno-zimowym. Kolejnym ważnym szczepieniem, o które chciałam pan, z Pana zapytać, to krztusiec. Od lat mówi się o tym, aby to szczepienie wprowadzić do programu szczepień ochronnych dla dziewiętnastolatków. Jakie są inne grupy ryzyka, które również powinny być objęte tym szczepieniem?
Krztusiec to choroba, której znaczenia nie doceniamy. No, warto pamiętać, że szczepienia wymyślono w tych chorobach, które były szczególnie niebezpieczne. No, nikt nie szczepi przeciw rinowirusom, które wywołują zwykłe przeziębienie, bo nie są po prostu niebezpieczne. Tak? Nie umieramy z tego powodu. Ale krztusiec, proszę Państwa, to, to była choroba, która zabijała szczególnie małe dzieci i stąd ten pomysł kilkadziesiąt lat temu szczepienia przeciw krztuścowi jako ważnego elementu ochronnego dla, głównie dla dzieci. No ale warto pamiętać, że ostatnie szczepienie przeciw krztuścowi otrzymujemy w wieku lat czternastu i że takie szczepienie jest skuteczne przez kolejne dziesięć lat. Czyli większość populacji, większość, większość, dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent nas przestaje być skutecznie odporna przed, przeciw krztuścowi już około dwudziestego piątego roku życia. Wobec tego istnieje paląca potrzeba dawek przypominających, które powinny być wykonywane co dziesięć lat. No i teraz pytanie, dlaczego powinny być wykonywane? Otóż, otóż krztusiec jest wprawdzie chorobą niebezpieczną dla dzieci, ale może i bywa także źródłem ciężkich zakażeń, w tym ciężkich zapaleń płuc u osób dorosłych. No i tutaj, tak jak z każdym rodzajem zakażenia, takie zakażenie ciężej przebywamy wówczas, gdy występują współchorobowości, a także im jesteśmy starsi, czyli osoby plus sześćdziesiąt pięć to są osoby, które są narażone na ciężki przebieg krztuśca, wywołane przez te drobnoustroje zapalenie, a nawet zgony, bo takie zgony są, proszę Państwa, co roku opisywane na świecie i nie jesteśmy wolni od niebezpieczeństw, nawet najcięższych wywołanych przez krztusiec. Natomiast jeśli chodzi o współchorobowości, to te współchorobowości one są podobne do tych, które determinują ciężki przebieg COVID dziewiętnaście, może oprócz nadciśnienia, ale pamiętajmy, że właśnie cukrzyca, niewydolność serca, przewlekła obturacyjna choroba płuc, przewlekła choroba nerek, czyli przewlekła niewydolność nerek. To są wszystko choroby, które wiążą się z wysokim ryzykiem ciężkiego przebiegu zakażeń, w tym krztuścowego, zapalenia płuc i wreszcie zgonu z tego powodu. Czyli wymieniłem te wszystkie właśnie współchorobowości i czynniki ryzyka, które są zdecydowanie w tym kontekście najważniejsze.
Wspomniał Pan o współchorobowościach, natomiast wiek oraz właśnie choroby współistniejące są też główną przyczyną i głównym czynnikiem wystąpienia pneumokokowego, pneumokokowego zapalenia płuc. Pneumokoki odpowiadają za ponad pięćdziesiąt procent hospitalizacji. Dla kogo są rekomendowane szczepienia przeciwko pneumokokom?
Pneumokoki to bakterie, które najczęściej nas atakują i one rzeczywiście, tak jak pani redaktor była łaskawa powiedzieć, one odpowiadają za co najmniej połowę zapaleń płuc, które są, które podlegają hospitalizacji. No warto pamiętać, że ostatnie dane na przykład z dwa tysiące osiemnastego roku w Polsce podają, że w Polsce zmarło ponad osiemnaście i pół tysiąca osób z powodu zapalenia płuc, głównie środowiskowego, przy czym trzeba przyjąć, że no spory odsetek spośród tych zgonów to były zapalenia płuc pneumokokowe.
Wśród przyczyn, czy przepraszam, wśród czynników ryzyka pneumokokowego zapalenia płuc, a szczególnie jego takiej bardzo agresywnej formy, którą nazywamy inwazyjną chorobą pneumokokową, należy wymienić no, niejako trzy grupy. Z jednej strony właśnie czynniki ryzyka demograficzne, głównie wiek, no właśnie plus sześćdziesiąt pięć i dalej, tym większe ryzyko zapalenia płuc i większe ryzyko jego powikłań i śmierci. Podobnie dzieci do drugiego roku życia. Te chorują ciężko, rzadziej umierają, ale mogą mieć nieodwracalne zmiany, szczególnie w ośrodkowym układzie nerwowym i no, na przykład nie skończyć elitarnych studiów albo mieć gorszy start życiowy z tego powodu. Druga bardzo duża grupa czynników ryzyka to współchorobowości. I tu chciałbym podkreślić jedną współchorobowość, która jest szczególnie ważna, a której zwykle nie słyszymy wśród współchorobowości, które się wymienia, mianowicie nikotynizm. Czyli ktoś, kto jest chory na nikotynizm, ten ma wysokie ryzyko inwazyjnej choroby pneumokokowej i to już jest kandydat do szczepienia. Oczywiście wśród innych chorób należy wymienić no właśnie cukrzycę, P O H P, niewydolność serca, ale także osoby, które są pozbawione śledziony. To są bardzo poważnie narażone na zakażenia pneumokokowe osoby, często pourazowe usunięcie śledziony jest tutaj um, przyczyną ciężkich zakażeń u osoby, która nie jest zaszczepiona, czy osoby, które mają implanty ślimakowe, to zwykle dotyczy osób, które albo miały wrodzony niedosłuch, albo z jakichś powodów musiały taki implant otrzymać w późniejszym wieku. No i wreszcie takie czynniki socjalne, które są rzadziej uświadamiane, ale równie ważne, mianowicie tam, gdzie jest gęsto od ludzi, czyli tam, gdzie mamy zamieszkiwanie jakichś wspólnych akademików, różnych burs, wreszcie samo przebywanie w przedszkolu i żłobku, to już jest czynnik socjalny, który powinien nas skłaniać do szczepienia przeciw pneumokokom. Także tych wskazań jest bardzo wiele, one są z różnych grup, ale zobaczcie Państwo, jak szerokie są te wskazania.
Szczepienia przeciwko pneumokokom dla dorosłych są wpisane do polskiego programu szczepień ochronnych jako zalecane, czyli finansowane przez pacjentów. Natomiast Światowa Organizacja Zdrowia rekomenduje upowszechnienie tych szczepień wśród osób dorosłych po sześćdziesiątym roku życia. Jakie mogą być korzyści z wprowadzenia do systemu refundacji szczepienia przeciwko pneumokokom?
Szczepienia przeciw pneumokokom są dość kosztowne. W związku z tym obniżenie ceny dla pacjenta może sprawić, że one będą po prostu znacznie bardziej dostępne i to jest na, na pewno bardzo ważne. Natomiast pamiętajmy, że szczepienia chronią nas przede wszystkim przed ciężkimi postaciami zakażeń. No tutaj warto pamiętać, że taka skuteczność szczepienia to jest mniej więcej siedemdziesięciopięcioprocentowa redukcja takich ciężkich postaci zapaleń płuc, jaką jest inwazyjna choroba pneumokokowa, to jest o siedemdziesiąt pięć procent w dół, ale także te łagodniejsze postacie zapalenia płuc, one występują mniej więcej o połowę rzadziej u osób, które zostały zaszczepione. Mówię o zapaleniach płuc, które są objęte szczepionką, takimi serotypami pneumokoków, które, które znajdują się w szczepionce, krótko mówiąc. No i warto pamiętać, że dysponujemy też danymi, które pokazują, że jeżeli szczepimy osoby plus sześćdziesiąt pięć, to one po prostu żyją dłużej. A przykładem są pacjenci onkologiczni, pacjenci chorzy na raka płuca, którzy są szczepieni przeciw pneumokokom. Oni także żyją dłużej i te całkowite przeżycia chorych na raka, one istotnie różnią się od przeżyć tych, którzy nie byli zaszczepieni. Także to się naprawdę bardzo opłaca robić.
Tak więc chrońmy naszych seniorów. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję Panu za rozmowę. Państwa i moim gościem był profesor Adam Antczak z Kliniki Onkologii, Pulmonologii Ogólnej i Onkologicznej Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.